Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, mamy listopad, miesiąc zadumy, refleksji i długich wieczorów. Czas na przemyślenia. Przeczytam Państwu wnioski ze swoich przemyśleń, które kieruję przede wszystkim do seniorów, ale także i do młodych. Bardzo proszę o uwagę. Ledwo zaczął się dzień i już mamy piątą wieczorem. Tydzień ledwo się zaczął i już jest niedziela. Miesiąc już minął i rok prawie się kończy. I minęło już trzydzieści, pięćdziesiąt lub siedemdziesiąt lat naszego życia. Zdajemy sobie sprawę, że straciliśmy naszych rodziców, przyjaciół, bliskich. Wiemy, że już za późno, aby cokolwiek zmienić. Spróbujmy jednak wyeliminować potem. Zrobię to potem, powiem potem, pomyślę o tym potem. Zostawiamy wszystko na później, jakby potem było nasze. Ponieważ nie chcemy zauważyć, że potem kawa jest zimna, priorytety się zmieniają, rok się kończy, dzieci dorastają, rodzice się starzeją i potem życie się kończy. A więc, a wtedy często jest już za późno. Więc nie zostawiajmy niczego na później, ponieważ czekając na później możemy stracić najpiękniejsze chwile naszego życia. Najlepszych przyjaciół, znajomych, rodzinę. Nie jesteśmy już w wieku, w którym możemy sobie pozwolić na odłożenie na jutro tego, co należy zrobić od razu. Spróbujmy jednak jak najlepiej wykorzystać czas, jaki nam pozostał.
Cieszmy się życiem, korzystajmy z niego i nie odkładajmy na później niczego. Wiele rzeczy w życiu przychodzi z wiekiem. Człowiek cały czas uczy się być człowiekiem. Szanujmy się, nasi przyjaciele mili, abyśmy zawsze uśmiechnięci byli. Zawsze miłym, miłym słowem się obdarzali i nigdy o sobie nie zapominali. Zajmijmy się tym, co kiedyś było naszym marzeniem, a przyjemność i radość z tego będzie naszym spełnieniem. Umiejmy cieszyć się z przedsięwzięć i rzeczy małych, a wtedy będziemy mieć satysfakcję i humor doskonały. Ze względu na wiek nie możemy sobie pozwolić, aby to, co mamy zrobić dziś, na jutro odłożyć. Ciekaw jestem, czy wysłuchawszy tych wiadomości, zastanowiliście się nad nimi, coś w życiu zmienicie, przekażecie je innym, a może odłożycie to na potem i nie podzielicie się tym nigdy już z nikim. Wszystkim już dziś mówię, aby się zmienili, a tym, co jeszcze do żadnego klubu seniora nie przystąpili, radzę, aby do nas dołączyli. To jest ten dzień, ta chwila, aby wasze życie na lepsze odmieniło. Nie marnujcie czasu, nie bójcie się zmian, wykorzystajcie je jeszcze swój hart ducha i niezły zdrowia stan. Dołączcie do klubu Czas Plus i bawcie się z nami już. Nie tylko świetnie tu będziemy się bawili, ale cenną wiedzę zdobywali, wielu rzeczy się uczyli i już nigdy przenigdy się nie nudzili. Zaznacie tu wiele życzliwości, serdeczności, radości i zwykłej ludzkiej, tak nam potrzebnej bliskości oraz nigdy nie będziecie odczuwać tej strasznej w naszym wieku samotności. Bo czas płynie, płyną chmury, płynie żywot często tak ponury, przemija, nie, przemijaniem dalej zwany, bardzo smutny i stroskany. Gdy się życiem cieszysz wszakże, szkoda tracić je, a jakże? Dzisiaj jesteś, jutro będziesz, kiedyś jednak cię nie będzie. Szkoda czasu, szkoda chwili, spróbuj wreszcie ją umilić. Nie bądź innym groźnym wilkiem, może przemyśl to jeszcze raz przez chwilkę. I nie odkładaj niczego na potem, bo za późno może być już potem. Dziękuję.
Pozwólcie Państwo, że troszeczkę zmienimy porządek naszego spotkania i zapraszam do miłego naszego kolegi powitania. Wystąpi przed Państwem nasz ceniony, zacny i dostojny senior Krzysiek i przeczyta króciutko, jak wygląda nasze życie.
Powiadają, starość okresem złotym. Kiedy spać się kładę, zawsze myślę o tym. Uszy mam w pudełku, zęby w wodzie studzę, oczy na stoliku, zanim się obudzę. Jeszcze przed zaśnięciem ta myśl mnie nurtuje, czy to wszystkie części, które się wyjmuje? Za czasów młodości, mówię bez przesady, łatwe były biegi, skłony i przysiady. W średnim wieku jeszcze tyle sił zostało, żeby bez zmęczenia przetańczyć noc całą. A teraz na starość czasy się zmieniły. Spacerkiem do sklepu, z powrotem bez sił. Dobra rada dla tych, którzy się starzeją, niech zacisną zęby i z życia się śmieją. Kiedy wstaną rano, części pozbierają, niech w rubrykę zgonu w prasie przeczytają. Jeśli ich nazwiska tam nie figurują, to znaczy, że zdrowi i dobrze się czują. Dziękuję.